Lino faktycznie tak powiedział? Tak. Margarito mówił, że w okolicznych kościołach nie ma wolnej daty. Lino stwierdził, że ślub cywilny wystarczy. Będę nadal szukać, żebyś mogła wyjść za mąż jak Pan Bóg przykazał. Jeśli jemu, to odpowiada, daj spokój. Marzyłaś, by wejść do kościoła w białej sukni. Widziałam już kilka ładnych modeli. Będę dalej szukać. A może wybrać prostą ceremonię? Liczy się ślub. Nie ma mowy. Znajdę wolny kościół. Przyjadę po ciebie, kiedy wszystko spakujesz. Dokąd idzie prudencja? Marina ją do siebie zaprosiła. Pewnie już o wszystkim wiesz. Nie chcę znać mamy ani Luisa. Odeszłam z pracy i też się wyprowadzam. Zabrałam wszystkie rzeczy do samochodu. Mogę przez chwilę pomieszkać u ciebie? Jasne. Nie chcę pracować dla Luisa. Poszukam czegoś w Guadalajara. Przyjmiesz mnie? Proszę, rozgość się w moim pokoju, a ja będę w salonie. Dam znać Erikowi. Doktorze, sprawdzi pan te badania? Zobaczymy się później. Dziękuję. Jestem zaskoczony. Zacznij się przyzwyczajać. Wiem, że przyjaźń między tobą a moją żoną odżyła jak feniks z popiołów. Wątpię, by po zdradzie wciąż była Twoją żoną. Dotarły do ciebie plotki. Tak. Urocze. Przypominacie parę nastolatków. Widzę, że stałeś się jej powiernikiem. Dość. Zapomnij o mojej żonie. To zależy od prudencji, nie od ciebie. Najpierw musi być wolna. Przekaż jej ode mnie kilka słów. Pierwsze tyczy się również Ciebie. Obniż poziom hormonów. Po drugie, nie dam jej rozwodu. Po trzecie, niech zapomni o wszystkim. Po czwarte, ma wrócić do męża. Nie jestem Twoim posłańcem i nic jej nie powiem. Dopilnuje, żeby się ciebie pozbyła i odzyskała to, co jej się należy. Lepiej ze mną nie zadzierać. Skończyłeś? Wyjdź stąd. To świetny interes. Dostaliśmy na razie połowę. Mogę przestać pracować i cieszyć się życiem. Zacznij już to robić. Dlaczego? Póki nikt niczego nie podejrzewa, możemy oferować konto kolejnym inwestorom. Wątpię, by to było możliwe. Wycofuję się z interesu i wyjeżdżam. Dlaczego? Pokłóciłam się z Luisem i Prudencją. Nie mieszkam u Okaranców, a oni najpewniej się rozwiodą. Prudencja zostawi szefa? Wątpię. Jeśli rozpocznie się sprawa rozwodowa, sprawdzą rachunki, a wtedy wszystko wyjdzie na jaw. Lepiej wyjedź daleko stąd. Hmm. Czy to pani Susana weszła do gabinetu Sakariasa? Tak. Często go odwiedza. Zapasz mi też kawę. Po co tu przychodzi? Zamykają się. Nie wiem, czy rozmawiają, czy robią coś innego. Ta kobieta nie zwróciłaby uwagi na robotnika, choćby był nadzorcą rancza. Może prowadzi z nim interesy. Szef będzie mnie szukał nawet pod ziemią. To wyjedź. Już razy zniknąłeś. Nie mam dokumentów. Za te pieniądze pozwiedzasz inne kraje. Pomoże mi pani z dokumentami i wyjazdem. Nie zostanę z tym sam. A może mam powiedzieć szefowi, w co go pani wpakowała? Witamy. Jakoś się pomieścimy. Toribio odstąpi wam swój pokój. Ma dwa łóżka. Poproszę Baldomera, żeby mnie przygarnął. Dziękuję i przepraszam za kłopot. Mama Prudencja nie ma dużo pieniędzy. Don Luis nie chce jej nic dać. O co się pokłóciliście? Rozwodzę się. Naprawdę? Sama nam opowie. To zdecydowanie za późno. Udaje hojnego, ale ma w tym cel. A pani należy do tej rodziny. Prudencja zamieszkała z Mariną i Rafą. Nie poszła do mieszkania mojego syna? Zmieniła zdanie. Prudet pewnie o wszystkim powiedziała Marinie. Tak. Mam nadzieję, że nie zmieni zdania w sprawie nazwiska. To już Wasza sprawa. Wiem. Myślałem na głos. Trudno, będę musiał się przejechać w te nędzne okolice. Do zobaczenia. Prudencja powinna być roztropna. A pan powinien być jej wierny. Myślisz na głos? Dziękuję. Córka mnie nauczyła robić dobrą minę do złej gry. Księżniczka jest bardzo mądra. Skoro Donia prudencja zostawi Don Luisa, nadal chcesz przyjąć nazwisko Okaransa? Nie mieszaj tych dwóch rzeczy. Nie wiem. Z tym nazwiskiem będziesz miała przewagę nad Isaurem. Poza tym zapewnisz Rafie, spadek polui się. Jeśli to Sotero, to Ribio da mu popalić. Na pewno nie. Do niaczole nie wpuszcza byle kogo. To ja, Encarnación. Idę. Ricardo przekazał mi wieści. Kiedy zajmiecie się sprawą nazwiska? Chciałabym zorganizować ślub. Ślub Paulina? Nie. Mariny z moim synem. A to co? Miałem ochotę. Znalazłem pracę. Będę kelnerem. Tylko się nie przepracuj. Widziałeś, co spotkało mojego tatę? Szybciej zbiorę pieniądze na mój biznes. Trzeba odpoczywać i cieszyć się życiem. I ty to mówisz? Uczę się cieszyć chwilami, które daje nam życie. Spędzam czasy z bliskimi. Alberto potrzebuje mojego wsparcia. Co się stało? Zerwał z Lucrecią. Bierzesz ślub z miłości? Oczywiście. Mój syn wiele zrobił, żeby ją zdobyć. Po co tak się śpieszyć? Gdyby to ode mnie zależało, zorganizowałabym ślub na jutro. Jest tylko sprawa ze zmianą nazwiska. Doktor będzie świetnym ojcem dla mojego wnuka. Położę rafitę. Rozstał się z Lukresją? Wczoraj. Powiedział, że ją kocha, ale nie dość mocno. Ich związek nie wypalił. Wciąż jest zakochany w Marinie. Dlatego tak się o nią martwi. Zaczął traktować chłopca jak swojego syna, kiedy okazało się, że ojcem jest tamten. Marina była pewna, że się zakochał w Lukresji. Próbował. Ale nie umie zapomnieć o przeszłości. Co to za okazja? Świętujemy ślub mojego syna z Mariną. Wychodzę za Ricarda. Gratulacje. Uszczęśliwie ciebie i Rafitę. Zajmę się organizacją ślubu. Jeszcze w to nie wierzę. Stworzymy piękną rodzinę. Przyszedłeś z nami świętować? Tak, wracam razem z. Dzień dobry. Jak się masz, margarito? Dobrze, przyniosłem wnukowi prezenty. Lino mógł to zrobić. Muszę z tobą porozmawiać. Nie mamy o czym. W porządku. A z tobą mogę? Nie zabiorę ci dużo czasu. Chodźmy na patio. Pośpiesz się. Otwórzcie okno. Śmierdzi wilgocią. Co się dzieje? Rozwodzę się z Luisem. Trzeba nauczyć się rozdzielać sprawy. Moje problemy z twoją matką rozwiążę z nią, a nasze z tobą. Jak mógł ją pan zdradzić? Zawsze pana wspierała. Skopałem sprawę. Nie jestem doskonały. Potknąłem się. Ponoszę konsekwencje. Kocham twoją matkę. Nie uszanował jej. Pan. Stracił pan najcenniejszą rzecz, jaką miał. Wiem, ale ją odzyskam. Jestem to z dwóch powodów. Przepraszam cię za to, co się stało. I przypominam o naszej umowie. Po tym, co się stało, nie interesuje mnie pańskie nazwisko. Nie rozumiem. Ani ja, ani mój syn go nie przyjmiemy. Nie? Jesteś zła, dlatego tak reagujesz. Uspokójmy się. Potrzebujesz czegoś, aby pokonać tego potworka. Moje nazwisko to najlepsza broń. Znajdę inny sposób, aby odsunąć Isaura. To zemsta? Kara za to, co zrobiłem twojej matce? Raczej nauczka od życia. Udzielasz mi lekcji? Bardzo dziękuję. Przyjmuję ją z radością. Walczyłem o Twoje przebaczenie. Myślałam, że jest Pan szczery, ale to nie była prawda. Nie widzisz, jak kocham wnuka? Przede wszystkim to mój syn. Jeśli chce pan być jego dziadkiem, musi pan na to zasłużyć. Proszę dowieść, że jest pan dobry i uczciwy. Kolejna lekcja. Wielkie dzięki, pani nauczycielko. Co mam zrobić? Proszę się rozwieść i oddać mamie to, co jej się należy. Wypadłaś na głowę? Tylko pod tym warunkiem przyjmiemy pańskie nazwisko. Byłem w biurze. Gdzie się podziewa Sakarias? Dawno nikt go nie widział. Dałam ci listę krajów, w których nie wymagają wizy. A pani dokąd leci? Nie twoja sprawa. Lecę z panią. Siedzimy w tym razem. Przyznaję się do błędu. Wybacz mi. Przepraszasz, jakbyś spóźnił się na kolację. Zdradziłeś mnie. I co? Obiecuję, że to się nie powtórzy. Nie zmienisz się. Nie chcę z tobą być. Kochasz mnie. Nie umiałem tego docenić. Obiecuję, że od tej pory się zmienię. Posłuchaj. To koniec. Skończyła mi się cierpliwość. Wiesz, co się stanie, jeśli będziesz się upierać? Potrafisz jedynie grozić. Tak jak twoja córka żąda, żebym się z tobą rozwiódł. W zamian przyjmie nazwisko Ocaranza. To była jej decyzja. Moje nazwisko może jej pomóc w walce z potworkiem. Nie byłabym taka pewna. Rób jak chcesz. To szantaż. Ty też go uprawiasz. Nie będę z Tobą dłużej rozmawiać. Prudencio. Kto tu przyszedł? Jaki przystojny Okaransa. Przyszliśmy się pożegnać. Twój dziadek będzie tu na ciebie czekał. Póki żyje, niczego ci nie zabraknie. Wkrótce się zobaczymy. Senior? Wszystko wygląda dobrze. Niepokoi mnie tylko arytmia. To drobiazg. Możesz się zabezpieczyć. Nie chcę ściągać na salę wielu specjalistów. Wierzę, że dasz radę. To nie takie proste. Podczas operacji trzeba kontrolować rytm serca. Chociaż rozstałam się z Albertem, wciąż proszę cię o dyskrecję. Po co? Staram się z nim pogodzić. Jeśli dowie się, że nadal wspieram pana serwera, nie zechce do mnie wrócić. Mogłabyś mieć każdego mężczyznę u swoich stóp, a przejmujesz się tym, co Alberto o tobie pomyśli. Zakochałam się, chcę z nim być. Po co? On nie chce i nie może uwolnić się od przeszłości. Stał się nieodpowiedzialny. Nieprawda. Bardzo ceni pracę z tobą. Dzisiaj, po napisaniu ważnego raportu, zawiózł matkę do siebie. Do swojego mieszkania? Tak powiedział. Mają jakieś problemy rodzinne. Dziwne. Co się stało, szefie? Co tak długo? Był duży ruch. Dokąd pana zawieźć? Nigdzie. Zostań tu. Przyjaźnisz się z Mariną? Tak. Porozmawiaj z nią. O czym? Niech przyjmie moje nazwisko, o ile chcę wygrać proces z tym potworkiem. Inaczej żegnaj gienia. Stawia mi warunki. Mają coś wspólnego z pańską żoną. To nie twoja sprawa. Jestem panu wdzięczny za to, co pan zrobił dla mojego taty i mnie. Nie wtrącam się do spraw osobistych. Daj mi kluczyki. Sam wrócę. Stoję za rogiem. Porozmawiaj z nią. Słucham? Panienko Lucrecio, pani nie ma. O której ją zastanę? Proszę dzwonić na komórkę. Nie wróci do tego domu. Jak to? Co się stało? I tak się pani dowie. Była wielka afera, Pani Prude i Don Luis się rozwodzą. Ja te Tekst polski Agnieszka Figlecki. Czytał Kasper Kaliszewski.